I tutaj rząd 28 kończymy tak samo jak poprzedni, czyli robimy sobie oczko łańcuszka i słupek, który wbijamy tutaj w oczko, które robiliśmy na początku rzędu, tak? I przerabiamy sobie słupek i jesteśmy od razu w miejscu, gdzie zaczynamy rząd kolejny, czyli 29. I zaczynamy oczkiem łańcuszka zamiast pierwszego półsłupka, dalej 3 oczka, półsłupek, 3 oczka, półsłupek, 3 oczka, półsłupek i teraz oczko łańcuszka i tu na słupku słupek reliefowy tylny. Znów oczko łańcuszka i na kolejnym słupku słupek reliefowy tylny. Oczko i słupek reliefowy tylny. Oczko, słupek reliefowy tylny, oczko i ostatni słupek reliefowy tylny. I dalej znów oczko. I teraz tu, gdzie były 3 oczka łańcuszka, robimy półsłupek. I dalej 3 oczka, półsłupek, 3 oczka, półsłupek, 3 oczka, półsłupek, 3 oczka i półsłupek. I mamy znów oczko łańcuszka i kolejny wachlarzyk, czyli tutaj znów na słupkach robimy słupki reliefowe tylne oddzielone oczkiem łańcuszka. I ostatni słupek reliefowy tylny, oczko i tutaj półsłupek. Tak? Czyli mamy tutaj wachlarzyki i pomiędzy wachlarzykami wypadają nam teraz 4 łuki z 3 oczek łańcuszka. I powtarzamy to sobie dookoła. I kiedy już sobie przerobimy wszystkie 16 motywów z rzędu, to dochodzimy do końcówki i tutaj też robimy oczko i słupek, który wbijemy w to pierwsze oczko, które robiliśmy na początku rzędu.
I mamy zakończony rząd 29. Ten brzeg może Wam troszeczkę falować, ale tak to już jest, gdy się robi po prostu takie tutaj łuki z oczek łańcuszka we wzorze, to wszystko potem się wyprostuje w miarę naciągania na obręcz, czy też blokowania serwetki.